Cicho mówiłaś, że wszystko się zmieni na drzewach obdartych wśród liści płomieni, w kroplach deszczu, na zmęczonych włosach, w mokrych oddechach spóźnionej jesieni. Będziemy dotykać wiatrów samotności, szukać kamienia znaków z przeszłości, w okrytych szarym płaszczem milczenia, w zamkniętych ustach u stóp podniebienia. Miałem całować, gryźć się w twe ciało, rozpuściłaś włosy, mówiąc za mało. Plastikowa jesteś, plastikowa jesteś, plastikowa jesteś, plastikowa jesteś. Znam znaki tajemne podwodnej tajemnicy i chwile zalane ciemnością, co krzyczy. Groby umarłych bez znaku istnienia, oczy zamykasz w grotach więzienia. Cicho mówiłaś, że wszystko się zmieni na drzewach obdartych wśród liści płomieni, w kroplach deszczu, na zmęczonych włosach, w mokrych oddechach spóźnionej jesieni. Plastikowa jesteś, plastikowa jesteś, plastikowa jesteś, plastikowa jesteś. W śladach schowanych pod błotnistym piaskiem nieme usta swoje zostawiam. Trupy marzeń spalone na zawsze, poddane wiatrom pozostawiam. Obce planety cierpią w galaktykach, a ja jak bydlę w swoich szalikach. Pocę się, męczę, szukam cię znowu, choć wiesz, że to ja jestem, nie otworzysz mi grobu. Plastikowa jesteś, plastikowa jesteś, plastikowa jesteś, plastikowa jesteś. Wiatr błotem zalewa ślady niespełnienia, gwiazdy uparcie śmieją się na warcie, oddechy ptaków płaszczą moją czaszkę, gdzieś w środku wyryłem twe imię na zawsze, w płatkach krwi odciśnięte na sfałszowanym, gnijącym śniegu, wymordowane w obietnicach powrotu, wyciska ze mnie konające zwątpienia. Plastikowa jesteś, plastikowa jesteś, plastikowa jesteś, plastikowa jesteś, plastikowa jesteś, plastikowa jesteś.